Zobaczenia w najbliższą niedzielę. Może uda się już. Wszystkiego dobrego. A tu rozpoczynamy od ćwiczeń.
Pełnych rodzinnego ciepła i radości świąt Bożego Narodzenia oraz pomyślności i sukcesów w nadchodzącym nowym roku życzy Krakowski Bank Spółdzielczy. Bank godny zaufania od ponad 120 lat.
Kotły Żywiec to polski producent kotłów EcoDesign i piątej klasy. Kotły Żywiec to firma, która od ponad 25 lat systematycznie buduje uznanie klientów na terenie Śląska. Wymień swój stary kocioł na nowy. Oferujemy kotły zasypowe, automatyczne oraz zestawy adaptacyjne. Prowadzimy kompleksową obsługę klienta. Dobieramy kocioł o odpowiedniej mocy, dostarczamy go oraz instalujemy kocioł u klienta. Na hasło Żywiec 5% rabatu. Więcej informacji pod numerem 33 861 53 19.
Opracowanie prawdziwie oryginalnej receptury wymaga poświęcenia czasu i wielu prób. Rzemiosło to cierpliwość, powtarzalność, dbałość o detale i odrobina finezji. Poszukiwanie perfekcyjnych proporcji, które decydują o jakości. Od 1978 roku niezmiennie dzielimy się smakiem zapisanym w naszej rodzinnej tradycji z kolejnymi pokoleniami. Jano. Jakość i tradycja zawarte w rzemieślniczej pasji tworzenia.
Liczby porażają. W Polsce rocznie umiera nawet 47 tysięcy osób z powodu smogu. W województwie śląskim walka o czyste powietrze odbywa się na wielu płaszczyznach. I o tym będziemy mówić w porannej rozmowie dnia. Wioletta Grabowska, zapraszam.
Najciekawsze informacje z 16 ośrodków Telewizji Polskiej w TVP3.